Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego, witam. Czasami ta korespondencja między Państwem a mną jest dla mnie dosyć kłopotliwa, ponieważ mam świadomość, że nie zawsze mogę realizować życzenia, które są czasem trochę indywidualne, a to jakiś rajd zamkowy, który ktoś pamięta ze szczególnego względu. Ja oczywiście bywałem też na rajdach eliminacji Mistrzostw Śląska, czy takich mniejszych rajdach jak w Imielinie, ale no akurat w tym roku, czyli w 2006 czy 2007 na tym rajdzie nie byłem, więc wszystkich życzeń Państwa nie mogę zrealizować. Ja rzeczywiście byłem na wielu imprezach i w Polsce, i na świecie, no ale nie wszystkie mam, jak to się mówi, pod ręką, żeby realizować Państwa marzenia. Natomiast cieszę się, że odzywa się coraz większa grupa miłośników motoryzacji. Oni mi zarzucają, że może tych rajdów za dużo, z kolei wiadomo, że ta grupa rajdowa chce, aby rajdów i wyścigów było jak najwięcej. Zaczniemy dzisiaj, drodzy Państwo, od Genewy, bo przecież cały czas w kwietniu w moich programach przez wiele lat prezentowałem to, co najnowsze w motoryzacji. Przeniesiemy się teraz do roku 2002, więc niemal 20 lat wstecz. No i przypomnijmy sobie, co wtedy się działo w motoryzacji. Na dzień dobry, Genewski Salon. Witam serdecznie miłośników motoryzacji. Magazyn Speed, Wojciech Majewski. Bardzo ważna motoryzacyjna impreza, jak zwykle na wiosnę, na początku marca. Genewski Salon. Ciekawe premiery, ciekawe propozycje, jak zwykle ekskluzywne, wspaniałe samochody. Ale rozpoczniemy od prezentacji auta, które być może i w Polsce będzie ważne, aczkolwiek Mazda należy do marek mało spopularyzowanych w naszym kraju. Piękny, ciekawy samochód o dobrej linii, sportowych silnikach. Między innymi bardzo ciekawy silnik o pojemności 3 litrów i 222 koniach mechanicznych. Pozwala rozpędzić samochód do 230 na godzinę i 8 sekund do setki. Ale są mniejsze silniki, między innymi 2-litrowy 141 PS-ów i prędkość maksymalna 210 na godzinę. Samochód dosyć długi, 4,74 m i szeroki, 178 cm. Auto dobrze zawieszone, ze sportową duszą i przede wszystkim bardzo ciekawe. Niektórzy twierdzą, że podobne nieco z przodu do aut amerykańskich, ale dla Mazdy, dla Toyoty, dla wszystkich firm samochodowych rynek amerykański jest bardzo ważny. Pojemność bagażnika 480 litrów. Nie największy, bo przecież Talia czy Siena mają większe, ale nie bagażnik jest tu najbardziej istotny. Ciekawa linia, piękne auto. Czy pojawi się w Polsce? Będziemy czekali. Wiele na to wskazuje jednak, że chyba nie prędko. Wędrujemy dalej po genewskim salonie, tym razem do firmy Renault.
Ciekawa ekspozycja Renault na genewskim salonie, ale nie ma samochodu, który niedługo będzie ważny na polskim rynku. Nie ma nowej Talii. Czy to przypadek, czy Renault trochę wstydzi się tego samochodu?
Oui, la Thalia est une voiture qui est plutôt réservée à l'Europe centrale.
Nie ma Talii, bo trzeba było dokonać jakiegoś wyboru, bowiem stoiska w Genewie na ogół nie są zbyt wielkie.
Et d'ailleurs, vous remarquerez qu'il n'y a pas forcément tous les modèles de Renault exposés ici.
Poza tym jest to samochód przeznaczony przede wszystkim na rynek Europy Środkowej, a więc tutaj nie ma sensu go prezentować.
Et c'est pour ça qu'il faut faire des choix et que nous avons préféré exposer quand même les grandes nouveautés, notamment les modèles haut de gamme de Renault.
Pojawił się za nami nowy samochód, na który czekaliśmy, nowy Espace, ale nazwany jest konceptem, a informowano w prasie, że to już będzie ten samochód, który być może we wrześniu znajdzie się w sprzedaży. Czy to jest koncept, czy to jest nowy Espace?
C'est un concept très, très, très avancé.
To jest bardzo, bardzo, bardzo mocno zaawansowany koncept. Być może właśnie tak będzie wyglądał nowy Renault Espace, który jeszcze pewnie w tym roku pojawi się na europejskich rynkach. Na pewno auto znów nowocześniejsze, ale czy tym razem firma Renault wyznaczy kierunek budowy nowych vanów, nowych jednobryłowych samochodów tej większej pojemności? No trudno przewidzieć. W każdym razie auto rzeczywiście ciekawe. A oto kolejna niezwykle istotna premiera genewskiego salonu. Nowy Opel Vectra. Na ten samochód czekali miłośnicy Opla już od kilku, może kilkunastu miesięcy. Podstawowy silnik 1.8, jak w większości aut tej klasy, 122 konie mechaniczne. No, ogromna konkurencja i przyjdzie Vectrze rywalizować z autami, które odniosły już nie tylko w Polsce sukces, jak choćby Renault Laguna. Ciekawa linia nowej Vectry, aczkolwiek przyznam szczerze, mnie specjalnie nie urzekła. Interesujący silnik o pojemności 2,2 litra, 16-zaworowy, 147 koni mechanicznych, pozwalających jechać tym samochodem z prędkością 216 km na godzinę i rozpędzać się do setki w niewiele ponad 10 sekund. Osiągi nieimponujące, ale na pewno niezłe. Vectra na pewno ma swoich zagorzałych wielbicieli, bo poprzedniczka sprawdziła się jako dobrej jakości auto, któremu można zaufać. Miejmy nadzieję, że będzie taki tym razem. A oto Hispano Suiza. Auto, które dla wielbicieli motoryzacji i automobilizmu jest symbolem samochodu o wielkiej historii. Te auta ścigały się niemal 100 lat temu. Zobaczcie Państwo, jak Francuzi w swoim filmie zaprezentowali korzyści z posiadania samochodu właśnie kombi. No ale jak ktoś chce mieć duże auto, to pewnie niekoniecznie kupi Peugeota 206 kombi, ale jest kilka innych modeli tej czy innych marek. Natomiast prezentacja tego auta myślę, że Państwu też się podoba.
Przyznacie Państwo, że prezentacja tego Peugeota sprzed niemal 20 lat jest oszałamiająca i pokazuje, że liczy się w tym wszystkim nie tylko technika, nie tylko możliwości techniki, ale także pomysł i pod tym względem chapeau bas. Teraz, proszę Państwa, będzie o wyścigach. Przeniesiemy się na Red Bull Ring. Ja niejednokrotnie mówiłem, że brakuje w tej chwili w polskim sporcie wyścigowym takiego serialu, który by ożywił ten sport, który byłby trochę przedszkolem dla tych, którym się marzy prawdziwa kariera. Mamy ogromne grono zdolnych kartingowców i czasami dla tych, którzy nie załapią się do jakiegoś fabrycznego zespołu, bo takie możliwości też są, dla nich ta droga jest trudna. Trudno przesiąść się od razu do poważnego auta, a jeszcze nie tak dawno był Puchar Kii, który był naprawdę moim zdaniem znakomitym przedszkolem sportu wyścigowego. Jesteśmy w górach, a konkretnie na Red Bull Ringu w Austrii. Tu odbywała się kolejna eliminacja Kia Lotos Race, impreza, która ma już swoje tradycje. Zresztą Kia od wielu lat w sporcie samochodowym funkcjonuje. Byli szefowie z różnych krajów, a my obserwowaliśmy oczywiście, jak wyglądają występy i przygotowania zawodników z Krakowa, konkretnie Dominika Kotary.
Nie byliśmy przygotowani na deszcz tak naprawdę, bo nie mieliśmy porządnych opon. I myślę też dlatego jest tak, jak jest. No dzisiaj będzie na pewno lepiej niż na kwalifikacjach. My startujemy z końca stawki, tam na końcu stawki to będzie walka na pewno od początku. Do samego końca.
Plan jest taki, żeby pojechać szybko, przyzwoicie, tak jak lubimy. Im szybciej, tym lepiej, tym przyjemniej. Tor taki górzysty, trochę rajdowy, więc chcę pojechać szybko.
Jesteśmy już przed startem, wiadomo, kwalifikacje to znów znakomita jazda Mireckiego. On jedzie tym charakterystycznym zielonym samochodem z numerem pierwszym. Najpierw jest okrążenie rozgrzewkowe, zawodnicy grzeją opony, no a później ruszają na tor. Tor jest dosyć prosty, momentami szybki, ale Praktycznie 7 zakrętów, no ale wydaje się, że wszystko jest proste. Kilku zawodników przekonało się, że wcale ta jazda nie jest taka banalna. Bywały, jak to się zdarza, jakieś drobne stłuczki o tego typu spotkania, no ale wiadomo, że motorsport ma to do siebie, że jak się walczy, to ponosi się pewien element ryzyka. No i mieliśmy, proszę Państwa, podczas pierwszego wyścigu fascynujący pojedynek. I uwaga, kogo? Maćka Steinhoffa, którego już niejednokrotnie prezentowaliśmy z relacji z Volkswagen Castrol Cup. Tym razem gościnnie wystąpił w Kii, a przecież to zawodnik, który Kiją już kiedyś miał okazję jeździć. No i jakie są efekty jego startu? Bardzo dobra pozycja i walka od początku z Mireckim. No nie muszę przypominać, że Bartek Mirecki to zawodnik, który w ubiegłym roku znakomicie pojechał ten serial, wygrał. No i teraz musiał się zmierzyć z zawodnikiem bardziej doświadczonym, bo Steinhoff to rzeczywiście kierowca, który ma już spore osiągnięcia, między innymi zwycięstwo Polo Cup. Pojedynek był pasjonujący. Ostatecznie okazało się, że stary mistrz był trochę lepszy. Wyczekał Maciek Steinhoff niemal do końca. Zaatakował na ostatnim okrążeniu i właśnie jemu przypadło zwycięstwo, a więc na pierwszym miejscu Maciej Steinhoff, drugi Bartek Mirecki, a na trzecim miejscu Stanisław Kostrzak, który również pojechał dobry wyścig. A jak pojechał Dominik Kotarba? Niestety miał przygodę na początku i później już nie było szans.
Kolega przez przypadek wjechał we mnie, na szczęście mi się udało dalej pojechać, no ale koło urwane i ciężko się jeździ, szczególnie szybko po zakrętach z urwanym kołem.
Natomiast Maciek Steinhoff odniósł sukces, no powiedzmy sobie szczerze, pierwszy od wielu, wielu miesięcy.
2 lata przerwy trochę na pewno odczułem i ta pewność za kierownicą powoli, powoli wraca teraz po tej przerwie. Miejmy nadzieję, że też przyspieszę w golfie i będzie trochę, trochę szybciej.
Wstrzymać z wybuchem radości, z wybuchem. Jeszcze musimy się wstrzymać z wybuchem radości, z wybuchem korków.
Na pewno potrzebuję jeszcze trochę czasu się objeździć, ale nie daję sobie żadnej taryfy ulgowej, muszę walczyć i to jest najważniejsze.
Bartłomiej Mirecki, no i poszło w ruch, dziewczyny uciekały. Nie do końca chyba się wyrobiły.
Znów jesteśmy na Red Bull Ringu i startujemy do drugiego wyścigu. Przypominam, że w drugim wyścigu pierwszych 10 kierowców zamienia się miejscami. Tym razem z pierwszego pola wystartował Grzegorz Kubat, no a oczywiście z 10. zwycięzca poprzedniego wyścigu Maciek Steinhoff. To była bardzo ciekawa rywalizacja. Na początku przez chwilę Kubat był na prowadzeniu, później musiał uznać wyższość Filipa Tokara i Michała Gadomskiego. Dalej właśnie z 10. i 9. miejsca przebijali się do przodu Steinhoff i Mirecki. Kostrzak na jednym z zakrętów zaliczył kolizję z Damianem Łatą, spadł na odległą pozycję i już oczywiście później nie miał szans, aby włączyć się do walki o zwycięstwo.
Ta walka w tym wyścigu była niezwykle kontaktowa, zresztą jak oglądaliśmy samochody na mecie, niemal każdy miał jakieś wgniecenia, zerwane lusterka, ale zawodnicy walczyli, można powiedzieć, bark w bark, zderzak w zderzak, no ale walka była na pewno fair. Ostatecznie skończyło się to dość niespodziewanie, bo zwycięzcą został Konrad Wróbel.
Strasznie się cieszę, ponieważ jeszcze nie wygrałem wyścigu w Kii w tym pucharze. Udało się dzisiaj to w drugim wyścigu, jestem zadowolony. No mam nadzieję, że się będziemy to powtarzać jak najczęściej.
Dziś to wszystko, dziękuję za uwagę, do zobaczenia, usłyszenia za tydzień. Ja muszę Państwu powiedzieć, że zastanawiam się czasem, jak będzie wyglądała droga tych młodych zawodników, którzy brylowali w Pucharze Kii i dla których później no, jest taka dosyć trudna droga, bo wiadomo, że tu pojawia się bariera finansowa. Puchar Kii był mocno dotowany przez Kię Polska, szapoba dla nich, to rzeczywiście było piękne granie, no ale niestety to się skończyło. No i teraz co dalej? Niestety jak nie ma grubego budżetu albo dobrego sponsora, robi się słabo. No i część tych naprawdę zdolnych, świetnych zawodników zawiesiła, można powiedzieć, swój kask na kołku i czekają na lepsze czasy. Niektórzy pojawiają się w rajdach w mniejszych samochodach, niektórzy szukają swojej szansy, ścigając się ciągle tymi kijami w Mistrzostwach Polski, no ale rzecz jasna, to nie jest ta droga, na którą wszyscy liczymy. Proszę Państwa, tyle w tym Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Jak zawsze czekam na Państwa maile majewski@sens.pl. Ja już się z góry uderzam w piersi, że nie zawsze mi się uda realizować Państwa życzenia, ale zrobię wszystko, żeby w miarę możliwości sukcesywnie je spełniać. A więc oczekuję na Wasze sugestie. Wiem, że niektórzy chcą, aby pokazywać ich samochody. Pojawiło się kilka maili, żeby pokazać, jak wyglądały początki Seata Leona, jak on się pojawiał, jak wyglądała prezentacja w Genewie. Obiecuję, że poszukam i okazuje się, że grono fanów Seata Leona jest dosyć duże. Postaram się znaleźć ten materiał. Jeżeli macie Państwo inne sugestie związane ze sportem czy z prezentacjami motoryzacyjnymi, czekam na Wasze maile. majewski@sens.pl. Dziękuję, tyle dziś. Do zobaczenia i do usłyszenia.